Cześć, witajcie, ja jestem Nayonet i dzisiaj nadszedł ten moment, kiedy idziemy w Minecraft Hardcore na smoka. Nie wiem, czy wyczekiwany przez was, czy nie, ale jest to w sumie główny cel tej serii, więc powiedzmy, że każdy będzie zadowolony. No i co? Trzeba w końcu iść. Wiele rzeczy musiałem zbierać poza odcinkiem. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Zrobiłem taką fajną zbrojkę. Te buty trochę gorsze, ale tak to zbrojka jest całkiem git. Mieczek mamy ten co ostatnio. Kilof nam zrobiłem bardzo dobry. Trochę strzał, łuczek, jabłuszka, marchewki i pieczone ziemniaki będą naszym głównym pożywieniem. To sobie bierzemy do budowania, jest to dosyć wytrzymałe i myślę, że spełni swoją rolę. Mamy jedną miksturkę, to bierzemy na spadanie, to też jest na spadanie. To może się przydać, chociaż nie wiem po co. I to kiedy... Nie będę chciał tego testować sposobu, tak bym miał całe EQ w łóżkach, bo po prostu nie potrafię tego robić i nie chcę głupio umrzeć. Miksturkę bierzemy tylko tą, bo okazało się, że jakimś sposobem nie mamy brodawek i no nie mogę zrobić żadnej miksturki, a szkoda, bo bym na przykład zrobił siłkę. Naprawdę bardzo ciężko się zbierało level. I teraz tak, bierzemy 6 perełek, to też była katorga, żeby uzbierać tyle pereł, bo te endermany nie dropią czasami. Tyle kwarcu wykopałem, bo jakoś level trzeba było wbijać, a nie mamy ekspiarki. No więc co? Lecimy. Ja wam to raczej bym najchętniej przyspieszył, bo droga tam jest no całkiem długa. My sobie zabierzemy na sam początek łódkę. Ja bym to najlepiej wyciął, ale wolę przyspieszyć film. Wziął mi stąd. I idziemy obecnie no tam, do twierdzy. Jest to dosyć daleka droga, ale zanim wiecie, zrobię przyspieszenie, to takie małe ogłoszenia, nazwijmy to, parafialne. Ogólnie mam pomysł, by w najbliższy piątek, nie wiem jaki to będzie dzień, ale chyba 14 lipca, otworzyć dla was serwer Discord dla widzów, rzecz jasna, gdzie będziecie mogli ze mną pogadać lub nawet pograć, bo może jakieś tam zorganizujemy granie ze mną, z moderacją. Najprawdopodobniej wtedy po prostu dam w najbliższym filmie od tamtego czasu link do Discorda, żebyście mogli wbić sobie, obczaić. No i to w sumie tyle.
Co chciałem powiedzieć. Ten serwer, mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Ja aż tak się może na Discordzie nie znam, by to móc ogarniać. Ale chyba też się nie znam na Minecrafcie, bo ja tego terenu coś nie kojarzę. Może bardziej tam. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Ale wracając... Czy coś jeszcze mam do powiedzenia w sumie na temat tego serwera Discord? Właściwie to już chyba nic. Ale ja nie chcę się najpierw zgubić. Może zacznijmy od tego. Więc może zrobimy małe cięcie i zobaczymy się w twierdzy. Chociaż małe to jest, powiedzmy, mało powiedziane, bo kurczę, tego terenu nie kojarzę, tak serio. Ja przez taki na pewno nie szedłem, więc małe cięcie. A więc już prawie jesteśmy na miejscu. Tutaj jest ta wieża, co ostatnio zostawiłem. Ogólnie po drodze zrobiłem sobie spawn pointa w wiosce, ponieważ nie pamiętam, czy się przespałem w domku, ale chyba tak. I nie chciałem się na spawnie świata zespić, dlatego już tutaj idziemy powoli. I <laughs> trochę nie wiem, dlaczego mi się ręce pocą. Może dlatego, że jest 27 stopni na dworze o godzinie 19. Ale to już jest ten moment. Oczywiście wszystko pobagowane. Jakoś statywy alchemiczne się odbagowały. Ja sobie tylko wytrę ręce i robimy to. Dawno tego nie robiłem. Czy mamy wszystko na pewno? Tą łódkę można tutaj zostawić. Jest to dosyć stresujący moment. Ale co? Lecimy. Już! Widzieliście to, nie? Czy... Nie. Nie, End jest zbagowany? Chyba na to wychodzi. Na początek sobie wybudujemy gdzieś tutaj jakiś taki schron. Już widać tą bestię. To będzie nasz schron, tutaj będziemy mogli się schować na wypadek, gdyby coś szło nie po mojej myśli. A na początek warto by byłoby ustrzelić je.
Nie endermanów, to jest za dużo. Najpierw byśmy musieli wejść tam. Tylko czekajcie. Po pierwsze, ważna rzecz. Render distance. Musimy tam strzelić. Nie gadaj. Nie trafię? To jest ze mną nie tak. No nie trafię. Jest w końcu. Ej, bo ja mam tyle za mało strzału. Trzeba to robić roztropnie. Przepraszam. 9, 9, 9. Czemu? Spojrzałem się na aż tylu? No okej, ale... Co wy robicie? Ja nic nie zrobiłem, zostawcie mnie. Lol. One smoka gonią. Pójdźmy teraz do tej najniższej. A potem zajmiemy się tymi z kratami. Dobra. Wiecie co, ja się martwię. Czy nie lepiej byłoby zająć jakiś high ground, na przykład stąd? Tylko wiecie co? Nie! A co ja ci zrobiłem? Ja ci nic nie zrobiłem, ziomuś. Chilluj, chilluj. Boże, ja mam lepszy pomysł. Żebyśmy tutaj wybudowali. Nazwijmy właśnie. Wiecie co? Ja myślę, że to może być głupi pomysł. Zjedzmy coś. A, chło, widzieliście to? Nie. Czy on zniszczył obsydian? Wiecie co? Nie, nie, nie tak, nie tak. Ja wolę to mieć tutaj wylane. Ja wolę się tutaj odsunąć. On strzelił tym we mnie? Niby ta.
To był głupi pomysł, żeby spadać. Bo mój plan był taki, żeby stąd postrzelać. Czekajcie, bo ja mam 61 strzał, to jest ten problem. Tam musimy trafić. Nie, niżej. Nice. Nie. Nie! Jak mi strzał zabraknie, to co zrobimy? O, dostał już. Co zrobimy, jak mi strzał zabraknie? Dobra. 53, czekajcie, muszę aż ręce przetrzeć, bo tak się stresuję, naprawdę. No nie, jak to? Jest, zniszczyłem to. Zostały teraz tylko kraty. Nie spadniemy tam. Dobra. Będziemy musieli się podsadzić wodą. Tam. Czekajcie. Tutaj. Tylko wiecie co? Bo ja tego nie chcę robić tak, że tutaj będziemy to niszczyć, tylko my będziemy musieli odejść lekko. Po prostu ja mam pomysł, że zniszczyłbym kraty. Ale smok tutaj lata. Wyleję wodę. Tak dla pewności. To mnie zabije tutaj, jakbym to zniszczył, więc adios. Czy jakoś tak. Albo po niemiecku auf Wiedersehen. Jest! Udało się. To już są wszystkie? Prawie. O kurde. Tam chyba musimy zrobić to samo. Mamy 50 strzał. Musimy zaczekać w sumie, jak on odleci, bo nas skrzydłami zmiecie, czy jakoś tak. To było. W złym miejscu. Ta woda. Wyżej. Nie tam. To jest ze mną nie tak. Nie mogę tutaj trafić? Serio? Dobra. Wolę się na to nie patrzeć, jak to niszczę, bo... Na jakiej to jest wysokości? Leci tu.
Gdyby nie to Feather Falling, to już byłbym martwy. Czekajcie, ja muszę się uspokoić. Bo tak się grać nie da. Dobra. W końcu. Czekajcie. Jezu, ale mi serce bije. Naprawdę już dawno smoka nie zabijałem w Minecrafcie i po prostu trochę się to cieszę, że w końcu po tylu latach robię to. No przestań tym strzelać. Weź wyląduj. Dobra. Ale trochę mu zadaję tym łukiem. Gdybym trafił każdą strzałę, to bym na spokojnie go zabił. Ja słyszę Endermana, który jest na mnie zły. Liczę, że nie. A chyba byliśmy teraz najbliżej od końca serii, co nie? Czy mi się tylko tak wydaje? Kiedy on tutaj ląduje? Bo ja nie wiem, w sensie nie wiem, o co z tym chodzi, że on tam z pyska mu się ulatnia ten jego smród. Czy nie wiem, co to jest. Teraz go mieczem można bić, nie? Czy jakoś tak to było? Czekaj, bo on mnie tutaj bije. A jak tutaj muszę go w hitboxy bić? Trochę wolno to schodzi. Coś mnie goni? Tak. Zostaw mnie, Endermanie. Jesteśmy już tak blisko. Mimo że się otarłem, bo śmierć. Gdzie jesteś, smoczku? Nie będziemy tak marnować strzał, bo mamy ich tylko 38. Wziąłem ich za mało. Z dwa staki powinienem mieć przynajmniej. No właśnie, jeszcze, że ja mam zeza. Kiedyś nie miałem takiego czegoś. Że nie potrafię strzelić celnie w smoka. Ale jakoś dziwnie lata. Nie wiem, coś może zmienili. Dobra, będzie do tego lądowania przychodził. Dobra. Łuku chyba nie wiem, czy nie więcej nie zadam, ale... O kurde, ale mu z łuku. Teraz już się nie da z łuku. Był taki moment potem. Pamiętam. Czemu? Dobra, poleciał. Teraz chyba już go się nie da z łuku. Nie wiem, czy to było z nim, czy swój... Dobra, da się z łuku. Enderman.
Nienawidzę Endermanów. Zrobimy ekspiarkę dla nich. W sensie dla mnie. Ale one tam będą umierały. Za to, jakimi istotami są. Znaczy niby tam część chce mi pomóc, dlatego część będzie przeżywać zagładę. Jezu, jestem okrutny dla tych potworków w Minecrafcie, wiem. Mam 21 strzał. Teraz. Nie bij mnie. Gdy on jeszcze tymi skrzydłami odpychał. Nie wiem, czy Minecraft nie jest za głośno. I? Czy to jest ten moment? Jest! Jest! Udało nam się! Free the end! Super. Będziemy mieli niebieskie jajko. Nice! Musiałem to pozbierać, bo to jest satysfakcja, jak tyle expa się zbiera. Ale nice, tam mamy ten portal. W następnym odcinku może pójdziemy do miasta Endu. Czy Kresu? Miasta Kresu. Nie mówmy już jak po polsku, to po polsku wszystko. Ale świetnie. No to co, wykonaliśmy główny cel tej serii. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Niestety mamy zbagowany end. Weźmiemy sobie tego endstone'a. No i co ja wam powiem? Ja tam jestem zadowolony jak najbardziej. I co? Zakończyliśmy Minecrafta w trybie hardcore. Pamiętam, jak co prawda, chyba nawet, w sumie to nawet sprawdzę teraz wam powiem, bo jestem ciekawy. Czy przypadkiem nie zacząłem Minecraft Hardcore równo 2 lata temu? Muszę teraz to odnaleźć. Po prostu playlistę wejdę. Nie wiem, czy wiedzieliście, że jest takie coś jak playlista Minecraft Hardcore. Nie. Pomyliłem się o 8 dni. 2 lipca 21 roku. Ale i tak to już było 2 lata temu. No ja wam dziękuję za oglądanie tej serii. Teraz pewnie macie pytania, co z nią będzie. Będzie kontynuowane Minecraft Hardcore. Jako, można powiedzieć, zwykły survival z tym elementem hardcore'u, że jak umrę, to niestety świata już nie odzyskam. Będziemy sobie tutaj budować jakieś fajne rzeczy, eksplorować. No zobaczymy, te odcinki pewnie będą już trochę mniej dynamiczne, ale jeszcze mamy do pokonania Withera i Wardena. No więc zobaczymy, co tam nam to przyniesie. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się w następnym. Cześć!